Zapraszając Państwa tutaj, chcieliśmy pokazać, jak ważni dla naszego miasta jesteście, jakim jesteście przykładem, bo tak wieloletnie pożycie nie jest już dzisiaj tak częste, z ubolewaniem trzeba to stwierdzić. Ja muszę się przyznać, że ja w tym roku z moją żoną będę obchodził trzydziestą drugą rocznicę, także już coś mogę powiedzieć na ten temat. No nie mam takiego doświadczenia jak Państwo, ale wszyscy wiemy, że nie są tylko piękne chwile w związku czy przy wychowywaniu dzieci, że są też problemy, ale ich przejście cementuje związek i wy jesteście tego przykładem, że mimo różnych momentów w tych naszych rodzinach, w naszych małżeństwach, warto i da się. I za to wam chcemy dzisiaj serdecznie podziękować. My, to młodsze pokolenie, wam, seniorzy, to tak brzmi może zbyt pompatycznie, ale wam wcześniej urodzonym, za to, że dajecie nam przykład, nam i młodszym pokoleniom. Też wypada w tym momencie podziękować za to, bo to wy od lat wcześniej przed zasłużoną emeryturą pracowaliście na kształt tego pięknego, jak wierzę i to podzielacie moje zdanie, miasta i za to też wypada podziękować. Życzę wam przede wszystkim, żebyście się cieszyli zasłużonym szacunkiem mieszkańców Bielska-Białej, bo wielki szacunek prezydenta miasta już macie. Bardzo dziękuję.